Witajcie, z tej strony Gelu, witam was Heroes of Might and Magic 3 Tower Defense. Udało mi się jakąś wersję na Androida uruchomić, więc zaczynamy. Trochę bohatera podrobiłem, wyrobiłem. No, trudny poziom. No i stawiajmy elfy. Polecimy na same elfy. Nie, przyspieszmy tak no. Nie na maksa, tylko tak prawie na maksa. No to ładnie idzie z początku nam. Potem w międzyczasie jeszcze bardziej bohaterów wyrobię, żeby mieli wyższe poziomy. A szczególnie ten nasz ulubiony. No, jeszcze jednego elfa. Dodatkowe umiejętności jak na doświadczenie, więcej złota na start. Po prostu wersja na Androida jest dużo, dużo ciekawsza. Tylko właśnie nie jest minus, że na emulatorze nie działa poprawnie. Można tylko grać w nią raz. A za drugim razem emulator wywala błąd. Niestety twórca nie dopracował tego, no ale trudno. Ważne, że można grać na telefonie. No elfy jak widać warto tu stawiać, żeby atakowały tu i tu z dwóch stron. A z początku gdy idzie prosto, to nie ma problemu. Po tak będą jednorożce, no to je będziemy musieli stawiać. W końcu on jest mistrzem w jednorożcach. O, zombiaki idą. Postawmy minę. No to ma trochę więcej zaklęć, mamy kulę ognia. Bardzo fajne zaklęcie. Ale dopiero przy końcu będziemy używać. Tak przy 13-14 fali. Jaki pozostał zaklęć. Naprawdę gra jest bardzo długa. Potem jak przejdziemy te mapy, pojawią się następne wyzwania. Może jakoś się nagram. No ale postaram się nagrać przynajmniej teraz wszystkie odcinki na raz. To znaczy, jak zdobywamy jednostki, żeby zdobyć wszystkie jednostki, nagram na raz wszystko w jednym dniu. A potem będę próbował nagrywać dalej. Bo niestety, ale postępy gry zapisują się na dysku w emulatorze, a nie na koncie Google Play. To jest dużym minusem, skoro gra jest płatna. No i przede wszystkim wersja androidowa jest dużo bardziej rozbudowana. Mamy dodatkowe zamki, dodatkowych wrogów. Jak się seria spodoba, to może będę ją dalej kontynuował. Będzie więcej tego wszystkiego. Także serii z innych zamków.
Ale najważniejsze, żeby zrobić działającą grę na emulatorze. No bo gra wbrew pozorom, że jest mała, mało popularna, no ale bardzo wciąga. No może dlatego, że lubię gry obronne. To mnie tak wciąga. Stawiamy kolejnego elfa. No i postawmy minę. O, te wiedźmy trzeba uważać, bo one się leczą dwa razy. No na szczęście elfy mocno biją. Stawiamy kolejnego elfa. No, to już 11 fala, przy 13 teraz przystopujemy. Przy 13, jeszcze nie ma 13. Bo jeden ile zombiaków, ale najważniejsze, żeby wiedźmy padły. Bo zombiaki to już padną bez problemu. Ta, zombiaki to padają, jak muchy. Tu postawmy jeszcze jednego elfa. Piękny zasięg ma. Jak mówiłem, przystopujmy trochę. W sumie możemy precyzję użyć. Użyjmy tu. Powiększył się zasięg ataku. O, nie tu chciałem kliknąć. Tutaj, tutaj. Elfo postawmy. Potem jeszcze kuli ognia użyjemy. Błogosławieństwa. Jeszcze jednego elfa. No tego warto tak to pograć, pozbyć doświadczenia. Potem te mapy bez problemu przechodzimy. Dobra, użyjmy kuli ognia. Puśćmy ją tu. No i tak kula ognia wygląda. No, możemy w sumie dać wszystkie rzeczy, błogosławieństwa i tak dalej. No i dajemy slowa, to co robi? Komórkę, w której znajduje się jednostka. Ogłusza. No to ogłuszenie. Tak wygląda. Zatrzymuje zupełnie. No, pięknie poszło nam. Pegaza otrzymaliśmy. No to dziękuję wam za obejrzenie. Proszę o subskrypcję i łapki w górę. I zapraszam was ponownie. Cześć!